Teraz będziemy mieli prawdziwe zadanie. Będziemy musieli na tablicy ułożyć jak najwięcej liczb. Zobaczymy, do ilu nam się uda ułożyć. Jak wiecie, nasze klocki mamy do 5 i dziesiątkę, czyli będziemy musieli trochę kombinować. Jak ktoś na przykład będzie miał ułożyć 24, no to może to zrobić na bardzo dużo różnych sposobów. Może na przykład wziąć sobie 10, 10 i 4, albo na przykład 10, 5, 5 i 4, albo 10, 5, 5, 1, 1, 1, 1. Mnóstwo różnych jest sposobów. Chciałbym, żebyśmy po kolei w drużynach robili to w taki sposób. Drużyna podchodzi do mnie po kartę, ja daję kartę z liczbą, układają tą liczbę, biorą sobie na przykład, jak dostaniecie chłopcy jedynkę, proszę bardzo, bierzecie sobie jedynkę i z tablicy jedynkę, zapraszam, i na tablicy przywieszamy na przykład tutaj jedynka i klocek. Tutaj możemy i klocek jedynka. U góry. I tutaj będą kolejne. Jak ułożycie, oddajecie mi kartę i przychodzicie po następną, ok? Tylko, żeby nie było to znowu takie proste, to proszę, żebyście wszystkie klocki wyciągnęli tutaj na środek. Wyciągamy wszystkie klocki na środek i zobaczymy, do ilu Wam się uda ułożyć liczby.
Udało nam się ułożyć liczby do 48 i więcej już się chyba nie da. Udało Wam się dojść do mety.